Czołem, tu Artur Bowsza, Życie w Namiocie. Dzisiaj, korzystając z chwili przerwy nad tym pięknym kaszubskim jeziorem, chciałem Wam powiedzieć parę słów na temat tego, jak przygotowaliśmy Eskera cztery zero do naszej tegorocznej wyprawy po Pomorzu i po Kaszubach. Ten rower jest z nami już parę miesięcy. Jeśli chcecie dowiedzieć się o nim trochę więcej, to na kanale mam też film, w którym mówię parę słów na temat Eskera cztery zero i tego, co mi się w nim podoba, a co niekoniecznie. Ten rower to oczywiście gravel i sam w sobie jest całkiem niezłym wyborem do budowy wyprawowca, ale oczywiście, żeby go dostosować do specyfiki jazdy z bagażem, musieliśmy dodać parę rzeczy i wprowadzić parę zmian, o których Wam teraz opowiem. Zaczynając od kierownicy. Esker ma na szczęście fajną owijkę, tu są chyba nawet dwie warstwy owijki, więc tutaj nie musieliśmy nic zmieniać, ale na samej kierownicy pierwsza rzecz, która się rzuca w oczy, to taki duży klips na środku i ten klips oczywiście służy do instalacji tej oto torby Ortlieba. Jest to torba Ortlieb Ultimate six Plus i, i torba wyposażona jest w system szybkiego ściągania i zamykania. Torba pozwala na przewożenie różnych podręcznych drobiazgów. Bardzo fajna, bardzo pojemna torba. Chyba najlepsza, jaką można kupić, jeżeli szukamy takiej zwykłej, typowej torby, torby na kierownicę takiej sakwiarskiej. Obok torby mamy dzwonek. Dzwonek, dzwonek przydaje się bardzo, szczególnie w tłocznych, turystycznych miejscach, gdzie ludzie wchodzą na ścieżki rowerowe. Ten akurat dzwonek jest bardzo fajny. To jest dzwonek marki Ketaj, bo generalnie z kierownicą typu baranek jest taki problem, że ciężko znaleźć dzwonek, którego obejma pasuje na ten szeroko-, tę szerokość kierownicy, natomiast tutaj obejma jest regulowana. Dokręca się ją i odkręca takim tutaj, e, taką śrubką i można ją dostosować, można ją założyć właściwie wszędzie, nawet niekoniecznie na kierownicy. Jakby ktoś chciał, to nawet pod siodełkiem można ją założyć. Bardzo fajny dzwoneczek. No i na kierownicy mamy jeszcze lusterko, rzecz bardzo, bardzo użyteczna w długiej trasie. Podobnie jak z instalacją y, dzwonka w kierownicy typu baranek są problemy, tak samo problemy są z instalacją lusterka, bo generalnie nie ma za bardzo dobrego miejsca, w którym można je było przycze-, by było je przyczepić. My korzystamy w naszych obydwu rowerach z lusterek Zefal Cyclop. Po pierwsze, lusterko jest dużo, duże i faktycznie, e, mamy spore pole widzenia. Po drugie, zaczepia się je tutaj na końcu rogów i lusterko się obkręca w obydwu płaszczyznach. Także po pierwsze możemy sobie idealnie wyregulować kąt, tak żeby widzieć to, co jest za nami, zarówno podczas jazdy na dropach, jak i podczas jazdy na klamkach. Ale co jest jeszcze bardzo fajną funkcją tego lusterka, to że bez problemu można je sobie złożyć. I to się bardzo przydaje, bo rower z sakwami często się przewraca, oparty o różne rzeczy.
Najczęściej przewraca się, kiedy korzysta się z nóżek, dlatego my nie korzystamy z nóżek w żadnym z naszych, z naszych rowerów. Już od lat nie korzystam z nóżki i od, przez te lata rowery przestały się przewracać. Z, naprawdę zmniejszyła się częstotliwość tych, prze-, tych wywrotek. Ale i tak może się zdarzyć, że rower się gdzieś przewróci, albo jak jedziemy przez jakiś las, że to lusterko o coś będzie zaczepiać. Więc tutaj można je sobie złożyć tak, że ono się chowa praktycznie pod dropem i wtedy jest całkowicie osłonięte, nie narażone na jakiekolwiek urazy. Na kierownicy mamy jeszcze taką oto torebeczkę na dodatkowe akcesoria. To jest teoretycznie torebka, w której powinno się przewozić bidon. Ta jest firmy Sahu, o której nigdy nie słyszałem, pewnie jakiś chińszczyzna. Ta torebeczka teoretycznie pozwala przenosić bid-, przewozić bidon, no ale my tutaj korzystamy. Fajnie po prostu do niej wrzucić jakieś dodatkowe akcesoria, które chce się mieć pod ręką i szybko wyciągnąć. E, ta w środku niestety ma foliową wyściółkę, żeby trzyma, trzymać temperaturę. I to jest wada, jeśli nie chcemy w niej przewozić bidonu, bo ta wyściółka sprawia, że kiedy pada deszcz, to ten deszcz nie ma prawa, nie ma możliwości po prostu woda potem uciec przez tą foliową wkładkę, więc trzeba będzie ją po prostu pewnie wypruć pewnego dnia. Ale poza tym jest bardzo fajna. Bardzo podobne torebki za jakieś śmieszne pieniądze można kupić w Decathlonie i one nie mają tej, e, foliowej wyściółki, więc są troszkę fajniejsze moim zdaniem. Ponieważ widelec Eskera wyposażony jest w mocowania na bidony, to wykorzystaliśmy obydwa tutaj. I to są bidony, takie zwykłe, to nie są rowerowe bidony, są odkręcane. Bidony z Decathlonu mają zero przecinek siedemdziesiąt pięć litra, czyli na widelcu mamy dwa takie bidony, co daje nam półtora litra, pojemność jednej butelki wody. I bardzo fajne koszyki, tanie koszyki z Decathlonu. O, one są o tyle fajne, że mm, trzymają koszyk tutaj od góry, a nie od dołu, więc nie ma takiego ryzyka, że gdzieś na wertepach, a akurat w tych okolicach, przez które jedziemy, jest bardzo dużo wertepów, nie ma takiego ryzyka, że ten koszyk nam gdzieś wypadnie. Fajne, pewne rozwiązanie. Minus jest taki, że ten koszyk akurat tutaj czasem dostaje się ziemia, piasek i zdziera generalnie lakier z tych bidonów, ale no cóż, to nie ma być ładne, to ma po prostu działać, więc się tym nie przejmujemy. I jak widzicie, tutaj jest trzecie mocowanie wykorzystane po prostu do tego, żeby drut od błotnika przyczepić, żeby nam się przedni błotnik nie telepał. Błotniki to S K S Velo w rozmiarze czterdzieści pięć. I te błotniki widzieliście już też w moim Marinie Forkowie. Jest generalnie taki całkiem fajny, w miarę tani błotnik. Pasuje do Eskera bez większych kombinacji. Z przodu jest całkiem sporo miejsca za oponami W T B Resolute. Z tyłu błotnik nie jest dociągnięty tutaj do końca, Ale generalnie wchodzi też bez większych kombinacji, też jest jeszcze sporo miejsca przy oponie. Z tyłu do bagażnika jest dokręcony taką obejmą, którą zrobiłem po prostu sam, więc nie ma żadnego ryzyka, że on się nam wysunie, nawet pomimo tego, że ten klips tutaj do końca nie, nie wskakuje. Największa zmiana, jaką wprowadziliśmy w tym rowerze, to oczywiście korba, bo fabrycznie w Eskerze montowana jest korba o stopniowaniu czterdzieści sześć trzydzieści sześć, a my jedziemy w tej chwili z sakwami przez Kaszuby i ta trasa jest bardzo wymagająca, jeżeli chodzi o podjazdy. Jest bardzo dużo przewyższeń, są bardzo strome przewyższenia i jazda z korbą przełajową o stopniowaniu czterdzieści sześć trzydzieści sześć byłaby po prostu dramatem w takich warunkach. Ja tu założyłem korbę M T B, co może wydawać się dziwnym wyborem do gravela, ale tak jak mówię, to jest korba dostosowana do po prostu wymagań wyprawy. Korba o stopniowaniu trzydzieści osiem dwadzieścia cztery. Niestety od jakiegoś czasu producenci napędów rezygnują z takiego stopniowania w korbach M T B, co jest dla mnie wielkim bólem, bo według mnie to jest całkiem optymalny wybór. trzydzieści osiem daje naprawdę sporo twardych biegów, natomiast to dwadzieścia cztery, ta zębatka dwadzieścia cztery naprawdę przydaje się na stromych podjazdach tutaj na Kaszubach. To jest też przednia przerzutka wymieniona na przerzutkę M T B. Jeżeli zastanawiacie się, czy taka kombinacja w ogóle może działać, to mam na kanale cały filmik, w którym opowiadam o tym, jak przerobiłem w ten sposób swojego Marina Four Corners, bo to jest już drugi rower, w którym korzystamy z podobnego rozwiązania, czyli gravel z korbą M T B. W środku ramy mamy torbę Sport Arsenal seria Expedis, bardzo fajne i relatywnie tanie torby. Sam jeździłem z taką przez ładnych parę lat. Te torby występują w, ład-, w kilku różnych rozmiarach. Ta jest mała, bo rama roweru jest mała, natomiast jeżeli możecie, jeżeli macie dużo miejsca w trójkącie ramy, to możecie kupić naprawdę ogromne torby z tej serii. Obok torby koszyk na butelkę P E T. Mówiłem już o tym koszyku w jednym z filmików na moim kanale. Wchodzi tutaj butelka półtora litra. Jeżeli chcemy, a my nocujemy często na dziko pod namiotem, na wieczór czasem potrzeba w takich warunkach po prostu bardzo dużo wody, więc możemy tutaj wrzucić dodatkową butelkę i wtedy z półtora litra dostępnego robi się trzy litry wody do picia, do mycia, do zmywania naczyń i tym podobnych rzeczy. Wymieniliśmy w Eskerze też siodełko. Oryginalne to było siodełko W T B Resolute, takie samo, które ja mam w swoim Four Cornersie. Bardzo wygodne, fajne siodełko, ale mm, wymieniliśmy je na siodełko W T B Diva, bo jest to siodełko kobiece, dedykowane do kobiecej, e, anatomii, a ponieważ z roweru korzysta Basia. No i oczywiście element najważniejszy podczas jazdy z sakwami, czyli same sakwy i bagażnik, na którym te sakwy są umocowane. E, sakwy oczywiście, jak widzicie, Kross Dry. Recenzję tych sakw mam na moim kanale.
więc nie będę się tutaj nad nimi jakoś specjalnie rozwodzić. Te sakwy spoczywają na bagażniku Krosso, który jest dedykowanym bagażnikiem do tych sakw. Taki sam bagażnik użytkowałem przez wiele, wiele lat na swoim rowerze, starym rowerze wyprawowym. Też możecie zobaczyć recenzję tego bagażnika na moim kanale. Tutaj instalacja bagażnika bez najmniejszych kombinacji na Eskerze cztery zero. Bez żadnych dodatkowych przejściówek, kombinowania, wszystko wchodzi ładnie, pięknie i trzyma się bardzo fajnie i sztywno i stabilnie. Jeszcze jedna bardzo istotna rzecz, jeżeli chodzi o długie wyprawy, to pedały. I z pedałami eksperymentowałem od lat w naszych obydwu rowerach. Przez jakiś czas kiedyś jeździłem z S P D. Jak widzicie tutaj ani Basia, ani ja w swoim Marinie nie korzystamy z butów S P D. Korzystamy z platform i ostatnio kupiłem nowe pedały. To jest jakaś chińszczyzna, to się nazywa Wheel Up bodajże. Jest to bardzo szeroka platforma. Teoretycznie pedały zjazdowe, nie? Mają piny i są bardzo szerokie, ale to się właśnie przydaje w długiej podróży, bo ta szeroka platforma naprawdę pomaga stopie odpocząć, a piny sprawiają, że stopa nie rusza się za bardzo podczas jazdy tym rowerem. Dodatkowo akurat te konkretne pedały mają według zapewnień producenta trzy łożyska maszynowe i to jest raczej rzadkość w pedałach przy tej cenie, bo one kosztowały około stu złotych za, za, za parę, za komplet. Więc liczę na to, że w przeciwieństwie do innych pedałów, z których korzystaliśmy, które rozlatywały się po sezonie góra dwóch, te, mam nadzieję, będą w stanie wytrzymać trudy takich podróży. No ale to dopiero trzeba będzie sprawdzić w praktyce, bo pedały są nowe i dopiero zaczęliśmy tak naprawdę z nimi jeździć. I tak właśnie wygląda Esker cztery zero w wyprawowym rynsztunku.